Cześć, mam na imię Piotr. Chciałbym Was zaprosić do oglądania mojej serii kilkunastu filmików, bo mam, wydaje mi się, świetny pomysł. 16 września my jako WarsawJS będziemy mieli swoją pierwszą rocznicę i z tego tytułu my jako organizatorzy wyjdziemy na scenę. Wymyśliłem sobie, że moja prelekcja będzie dość nietypowa, ponieważ będę chciał od dzisiaj, czyli od 1 września, przez kolejne 10 dni pisać jeden projekt, który później wykorzystam jako podstawa do mojej pracy dyplomowej. Chciałbym, żeby to była dość nietypowa prezentacja opisująca mój przebieg codziennych prac nad tym projektem. Myślą przewodnią będzie bajka Dragon Ball. Czyli będziemy pisali grę w phaser.js, w JavaScriptie, w oparciu o ES6, o najnowszy standard. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Dobra, zobaczymy, jak to wyszło.